Czy już jesteśmy w zbiorze autorytarne reżimy? Użył pan tego określenia?
Jeszcze nie, ale jesteśmy, bo jeszcze można się cofnąć i oby to nastąpiło.
Ale blisko.
Ale już jesteśmy w grupie krajów, w których oświadczenia dzieli się przez pół. Kiedyś Polskę słuchano bardzo uważnie, szczególnie w sprawach wschodnich. Dzięki temu przeforsowaliśmy coś, co prezydent Putin nazwał największym geopolitycznym zagrożeniem dla Rosji, czyli Partnerstwo Wschodnie. Bo Polsce zaufano, że Polska wie, co robi, że ma swoje poglądy w sprawach wschodnich, ale będzie je realizowała razem z całą Europą w sposób odpowiedzialny. A dzisiaj zaczynamy być zakwalifikowani do grupy tak zwanych desperados. Państwa bałtyckie, no kraje, które reagują histerycznie, bo czują się słabe, wyizolowane i nie mają w ten sposób też siły perswazji.
A pan mówi, że to, co mówią politycy władzy, że to się dzieli przez pół, bo nasza wiarygodność się już podzieliła przez pół?
Nasza wiarygodność spadła dramatycznie. Takiej katastrofy wizerunkowej ja nie widziałem od dawna na arenie międzynarodowej.